Siemanko wszystkim charakternym i dziksom. Co ja chcę nakręcić, to pytanie do Żuroma. Do takiego youtubera, każdy jako... Kto ma wiedzieć, ten wie, Boże. Co to znaczy Żurom. Co to jest Żurom w ogóle? Żurom. Opowiadaj, czemu... Po pierwsze, czemu jak Sobota potwierdził 60, tak ja oglądałem, jak Sobota potwierdził już 60, to czemu ty byłeś już na wolności? Druga sprawa, czemu jedziesz tego, czemu, nie wiem, czy pomawiasz, czy nie wiem, co tam robisz, czy mówisz prawdę, czy kogoś chcesz zniszczyć. Po co? Nie wiem, po co Sobota potwierdził 60, jak mógł, nie wiem, potwierdzić, że ma dom. <laughs> A nie 60. Wiem, że się zacina. Cóż mogę poradzić. I dobra, od nowa. Czemu Sobota potwierdził 60? I drugie pytanie, czemu jak Sobota potwierdził 60, to ty byłeś w tym czasie na wolności i byłeś przy tym? Trzecie pytanie, czemu ty musisz tą aferę kręcić, że Sobota I Żurom. I trzecie pytanie, czemu ty nagrałeś piosenkę taką fajną, że kurde wszyscy, że jego wszyscy słuchają? Wszyscy ciebie słuchają, a nie na przykład co kochają. Ja, na przykład ja uwielbiam słuchać Soboty, ale Karol Krawczyk powiedział, że on jest konfident i jak jego ktoś jego słucha albo jakieś piosenki jego ten kogoś słuchają, to nie jest dzikim dziksem. Każdy może słuchać co chce i jak chce. Dobra. Zobaczymy, co powie człowiek maska. Jak nagra mój filmik, taki króciutki, 5-minutowy. Pozdrawiam wszystkich dzikich dziksów. Pozdrawiam. Telefon, wkurzasz mnie. Pozdrawiam wszystkich charakternych i dzikich dziksów. Na razie.